5 niesamowitych ciekawostek o Polakach w Watykanie. Cześć, witajcie na kanale Na Marginesie, gdzie historia nie gryzie, tylko wciąga jak najlepsze kino. Po niedawno zakończonym konklawe w 2025 roku, czas na prawdziwą petardę. Przygotujcie się na 5 absolutnie epickich historii o Polakach, którzy zostawili swój ślad w Watykanie, od średniowiecznych soborów, przez intrygi na konklawe, aż po papieskie trony. To nie są suche fakty z podręcznika, to opowieści o odwadze, sprycie i polskim duchu, który rozpalał serca w samym sercu Kościoła. Gotowi na podróż przez wieki? Zapnijcie pasy, bo ruszamy w watykańską przygodę. Pierwsze. Mikołaj Trąba, prymas, który postawił Polskę na watykańskiej mapie. Wyobraźcie sobie rok 1417. Europa rozdarta wielką schizmą zachodnią, gdzie papieże walczą o władzę jak w powieści przygodowej. W tym chaosie pojawia się Mikołaj Trąba, urodzony około 1358 roku w Sandomierzu, syn rycerskiej rodziny, który zamiast miecza wybrał pastorał. Jako prymas Polski i zaufany króla Władysława Jagiełły, Trąba był kimś więcej niż duchownym, to był dyplomata, strateg i człowiek, który nie bał się mówić, co myśli. Wyruszył na sobór w Konstancji, gdzie jako pierwszy Polak w historii wszedł do konklawe, by wybrać papieża. Jego głos pomógł wybrać Marcina V., kończąc schizmę i przywracając jedność Kościołowi. Ale nie było łatwo, plotki szeptały, że Trąba gra pod Niemców, a wrogowie oskarżali go o zdradę interesów Polski. On jednak stał niewzruszony, budując mosty między Polską a Watykanem. Trąba to pionier, który pokazał, że Polak w Watykanie może zmienić bieg historii. Symbol sprytu z nad Wisły. Drugie. Jan Puzyna, kardynał, który rzucił weto i wstrząsnął konklawę. Przenosimy się do 1903 roku, do gorącego lata w Rzymie. Po śmierci papieża Leona XIII w kaplicy Sykstyńskiej zbiera się konklawę, a faworytem jest kardynał Mariano Rampolla, człowiek o wielkich ambicjach i dziwnych powiązaniach. Nagle na scenę wkracza Jan Puzyna, kardynał z Krakowa, urodzony w 1842 roku w Gwoźdźcu na Podolu. Ten książęcy syn, wykształcony we Lwowie i Pradze, nie był typem, który klęka przed kimkolwiek. W imieniu cesarza Austrii Franciszka Józefa Puzyna wyciąga asa z rękawa, ekskluzywę, czyli cesarskie weto przeciw Rampolli. To był szok. Weto, rzadko używane, wywołało burzę, ale Puzyna, z polskim spokojem i pewnością, zablokował wybór Rampolli, otwierając drogę skromnemu Giuseppe Sarto, czyli przyszłemu Piusowi X.
Nowy papież zaraz zakazał takich zagrywek, ale Puzyna już zapisał się w historii jako Polak, który przechytrzył watykańskie kuluary. To symbol nieustępliwości i odwagi, który pokazał, że głos znad Wisły może zmienić reguły gry. Trzeci. Pius X, papież z polską krwią w żyłach. Czas na historię, która brzmi jak patriotyczny sen. Giuseppe Sarto, znany jako papież Pius X, urodził się w 1835 roku w małej wiosce Riese w Veneto, w rodzinie tak skromnej, że jego ojciec, listonosz, ledwo wiązał koniec z końcem. Młody Giuseppe od dziecka marzył o kapłaństwie, a w 1903 roku, po burzliwym konklawe, został papieżem. Jego pontyfikat to rewolucja, wprowadził codzienne przyjmowanie komunii, odnowił chorał gregoriański i walczył z modernizmem w kościele. Ale słuchajcie, krąży plotka, że Pius X mógł mieć polskie korzenie. Jego nazwisko, Sarto, brzmi podejrzanie, bo włosku oznacza krawiec, czyli tak jak miał mieć na imię jego ojciec. Tysiące Polaków emigrowało na tereny, gdzie przyszły papież przyszedł na świat. Czy któryś z przodków Giuseppe był zbiegłym powstańcem znad Wisły? Ta teoria rozpala polską dumę. Pius X z jego prostotą i wiarą to nasz wymarzony papież z Polski. Czwarty. Jan Kazimierz, kardynał, który zamienił purpurę na koronę. Przenieśmy się do XVII wieku, w czasy Rzeczypospolitej Obojga Narodów. Jan Kazimierz Waza, urodzony w 1609 roku w Krakowie, był synem króla Zygmunta III, ale zamiast od razu celować w tron, wybrał Kościół. W 1646 roku papież Innocenty X nadał mu kapelusz kardynalski, co było niezłym zwrotem akcji dla królewskiego potomka. Ale Jan Kazimierz, z duszą pełną przygód, szybko zrzucił purpurę, gdy Polska wezwała go na tron. W 1648 roku został królem, a jego panowanie to prawdziwy rollercoaster, potop szwedzki, bunty kozackie i walka o przetrwanie Rzeczypospolitej. W 1655 roku, w obliczu klęsk, złożył śluby lwowskie, oddając kraj pod opiekę Matki Boskiej, gest, który do dziś żyje w polskiej pamięci. Od watykańskich ołtarzy do królewskiego tronu, Jan Kazimierz to symbol wiary i poświęcenia, który udowodnił, że Polak może być równie wielki w purpurze, co w koronie. Piąty. Jan Paweł II, Stanisław I czy papież świata. Rok 1978. Świat wstrzymuje oddech, gdy kardynał Karol Wojtyła, urodzony w 1920 roku w Wadowicach, zostaje wybrany na papieża, pierwszy Polak i pierwszy nie-Włoch od 455 lat.
Wojtyła, który przeszedł przez pracę w kamieniołomie, tajne seminarium i walkę z komunizmem jako metropolita Krakowa, stanął przed wyborem imienia. Plotka głosi, że rozważał Stanisław I, by uczcić święty Stanisława, patrona Polski, męczennika za wiarę. Ostatecznie wybrał Jan Paweł II na cześć swoich poprzedników i ruszył w świat z hasłem: nie lękajcie się. Jego pielgrzymki od Warszawy po Meksyk obalały mury i wyciągały na ulice tłumy. Jan Paweł II zrewolucjonizował Kościół, a jego serce biło dla całego świata. W wielu miejscach na świecie wspominany jest do dzisiaj. Te pięć opowieści to dowód, że Polacy w Watykanie to nie przypadek, to wiara, odwaga i spryt, które od wieków kształtują Kościół. Od trąby w średniowieczu po Jana Pawła II w XX wieku Polacy wnosili do Watykanu ducha, który nie zna granic. Subskrybujcie, jeśli chcecie więcej takich historii i dajcie znać w komentarzach, która ciekawostka Was najbardziej zaskoczyła. Jeśli obejrzałeś do końca, skomentuj Polska w Watykanie.